Zobacz ten detal. Wolnostojąca umywalka z konglomeratu w kolorze beżowym, w matowym wykończeniu zaskakuje nie tylko designem, ale także funkcjonalnością. Szklana półka w kolorze brązowym to praktyczny akcent, który nie zaburza minimalistycznego charakteru umywalki. Całość wygląda lekko, nowocześnie i pasuje do wnętrz premium. Półka jest delikatna, ale też super praktyczna. Możesz na nią odkładać wszystkie drobiazgi, które potrzebujesz, aby były pod ręką. Największą zaletą tego modelu jest jego uniwersalność. Szklaną półkę możesz zamontować zarówno po lewej, jak i po prawej stronie, dostosowując ją do własnych potrzeb. Musisz wiedzieć, że ten model umywalki dostępny jest w trzech różnych wariantach kolorystycznych, w wykończeniu matowym lub w połysku. Natomiast półkę możesz zamówić aż w pięciu różnych odcieniach. Zatem wejdź na massi kropka p l i poznaj całą naszą ofertę. Jesteś gotowy na metamorfozę łazienki? Ta umywalka już na Ciebie czeka.